Witam serdecznie w sekcji historycznej Politechniki Gdańskiej. Jesteśmy w miejscu, gdzie gromadzimy zbiory zabytkowe, muzealne, związane z historią Politechniki od momentu jej powstania w 1904 roku do czasów współczesnych. W naszych zbiorach mamy bardzo wiele cennych artefaktów. Jednym z nich jest zegar, wahadłowy zegar elektryczny, który stanowił pierwsze wyposażenie Politechniki Gdańskiej po utworzeniu jej w 1904 roku. Nasz artefakt jest szwajcarskim zegarem wahadłowym o napędzie elektrycznym, wyprodukowanym przez firmę Fire Favage. Oparty został na koncepcji zegarów Matthäusa Hippa. Były to zupełnie nowatorskie rozwiązania, które stanowiły przełom technologiczny. Matthäus Hipp w 1860 roku zbudował pierwszy zegar elektryczny. Później 5 lat w 1865 roku ulepszył napęd elektryczny wahadła. Te rozwiązania pozwoliły na zastosowanie zegarów matek do wykorzystania w całym systemie zegarów w miejscach, gdzie potrzebna była duża liczba zegarów, które powinny działać z jak najmniejszym odchyleniem od czasu. Dzisiaj możemy podziwiać estetykę dawnych urządzeń technicznych, które stanowią świadectwo dawnych rozwiązań technologicznych, dawnego również życia i dydaktycznego, i naukowego, które toczyło się tutaj w Politechnice Gdańskiej. Zasadnicze części składowe układu połączeń zegarów elektrycznych składały się przede wszystkim z zegara wahadłowego ze stykiem, dodawania impulsów. To właśnie ten zegar był zwany zegarem głównym albo zegarem matką. Ten system posiadał również baterię, a także zegar wtórny czy zegary wtórne z pojedynczym mechanizmem. Zadaniem zegara głównego, inaczej matki, było dawanie impulsów do zegarów wtórnych. Impulsy te musiały być dawane w regularnych odstępach czasu, a więc co na przykład co minutę, czy co 2 minuty lub na przykład co sekundę. To pozwalało na utrzymanie jednej godziny bez odchyleń na wszystkich połączonych zegarach.
Zegary były wykonywane bądź jako właśnie biurowe, bądź ścienne i z latami przybierały różne kształty, dostosowane do wyglądu zewnętrznego, do stylu architektonicznego, budowy, umeblowania. Wielkość tarcz zegarowych była bardzo różna, bo mogły one wynosić od 5 cm średnicy do 300 cm. Były stosowane również jako zegary wieżowe, gdzie dodatkowo instalowano urządzenia pośrednie, które pozwalały przenosić impulsy elektryczne do regulowania właśnie czasu. Ta konstrukcja tak nowoczesna zegara elektrycznego praktycznie była stosowana przez wiele lat, właściwie do lat 70. Zegar znajdujący się w naszych zbiorach, oparty na metodzie Hippa, jest jednym z elementów całego systemu, który funkcjonował do 1945 roku i był wykorzystywany na Wydziale Elektrotechniki. Składa się z analogowej tarczy, na której znajdują się rzymskie cyfry pokazujące godziny. Poniżej widzimy wahadło, bo jest to zegar wahadłowy. To wahadło jest oparte na dwóch takich ramionach poprzecznych. I oczywiście na dole znajdują się elementy, dzięki którym wytwarzano właśnie impuls. Te zegary miały bardzo dużą zaletę polegającą na niewielkim poborze elektryczności. Ten impuls był krótki. Korzystano z baterii, która była w pewien sposób ekonomiczna. Cała konstrukcja oparta jest na drewnianej podstawie. Natomiast przed zegarem widzimy tabliczkę, metryczkę, która mówi nam o konstruktorze i jak również o firmie, która wyprodukowała ten zegar. Jego historia jest nierozerwalnie związana z historią Politechniki. Pracował i był wykorzystywany do 1945 roku. Po II wojnie światowej, kiedy Politechnika rozpoczynała swoją nową kartę historii, został jako jeden z nielicznych elementów wyposażenia technicznego w katedrze miernictwa. Tam też przez wiele lat stanowił tylko obiekt zapomniany, który był elementem wyposażenia technicznego. Natomiast przekazany do naszych zbiorów uzyskał nowe życie jako bardzo cennego obiektu historycznego.